Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na kanale Świat od podszewki, który zgodnie ze swoją nazwą ma za zadanie wyjaśnianie mechanizmów współczesnego świata. Proszę Państwa, dzisiaj zajmiemy się tematem, który jest w pewnym sensie konsekwencją minionego, a może ciągle jeszcze trwającego kryzysu sanitarnego, niebywale brzemiennego w skutkach. Proszę Państwa, zajmiemy się konsekwencjami tego wszystkiego, co się działo na całym świecie od początku 2020 roku. Jak Państwo pamiętacie, elity światowe, tutaj, prawda, Klaus Schwab oraz wszyscy praktycznie przywódcy państw i organizacji międzynarodowych mówili nam otwartym tekstem od początku, że po tym kryzysie zdrowotnym nic już nie będzie takie samo. Pamiętamy hasła nowej normalności, pamiętamy hasło zbuduj lepiej, to znaczy odbuduj ten świat, zburz ten świat, świat przed pandemią i jakby ułóż, zorganizuj go na nowo. Myślę, że wszyscy Państwo śledziliście, zwłaszcza podczas lockdownów, programy różnych nadawców, którzy o tym informowali. W związku z tym ja się dzisiaj z Państwem pochylę tylko nad niektórymi aspektami i konsekwencjami tego kryzysu i tych zmian. I proszę Państwa, żeby to zrobić, powołam się na ostatnie przemówienie no, kogoś, kogo bardzo wielu z nas uważa za największe straszydło na świecie, czyli na przemówienie Klausa Schwaba, prezesa Światowego Forum Ekonomicznego. On był zaproszony na ten ostatni szczyt G20, ale jego przemówienie miało miejsce na tak zwanym B20, to znaczy na forum dla szejków, miliarderów i przedsiębiorców. Natomiast to, co powiedział, jest szalenie istotne i w zasadzie jest jakby no, kontynuacją tych zapowiedzi z okresu pandemii, ale No jakby Klaus Schwab wprowadza tutaj znaczący bemol, który może no, w krótkiej perspektywie czasowej dotyczyć nas wszystkich. To znaczy, głównym leitmotivem jego przemówienia, ale to jakby nic nowego, jest głoszenie potrzeby restrukturyzacji świata, to znaczy poukładania wszystkiego na nowo, zgodnie z, prawda, wytycznymi agendy 2030, czyli agendy zrównoważonego rozwoju, zgodnie z wymogami czwartej rewolucji przemysłowej, zgodnie z postulatem przejścia na świat cyfrowy. Ale to, co tym razem Klaus Schwab podkreślił, to podkreślił, że mamy przed sobą kilka lat tego procesu restrukturyzacji i że prawdopodobnie te przemiany będą tak gwałtowne, będą tak kryzysogenne pod różnymi aspektami, że prawdopodobnie będzie to oznaczać cierpienie dla zwykłych ludzi. Czyli proszę Państwa, jak najbardziej cierpienie dla nas, dla mnie, dla Państwa i dla naszych najbliższych. Ale co istotne, to cierpienie ma być w dużej mierze związane z poczuciem wyobcowania względem tak zwanych najnowszych technologii. I tutaj Klaus Schwab podkreślił, że te technologie to są technologie rozliczne, a nawet takie, których my sobie jeszcze dzisiaj nie potrafimy wyobrazić, nie potrafimy ani ich nazwać, ani ich póki co zrozumieć. Tymczasem te technologie niebawem całkowicie zmienią nie tylko to, co robimy w tej chwili, to znaczy jak wygląda nasze życie codzienne, jak są poukładane czy pourządzane nasze społeczeństwa, ale te technologie zmienią także to znaczy będą miały bezpośredni, decydujący wpływ nawet na to, kim jesteśmy.
I że te innowacje technologiczne nie dotyczą jednej czy dwóch dziedzin, że będzie to cały wachlarz technologii, które będą wchodzić ze sobą w interakcję, będą, jak to się mówi, prawda, mądrze, konwergentne, będą ze sobą konkurować, no i mają nam po prostu wywrócić cały świat do góry nogami, mają zmienić sposób, w jaki myślimy, w jaki odczuwamy i w jaki się zachowujemy. Więc jak Państwo widzicie, no, program więcej niż rewolucyjny, więcej niż kontrowersyjny. I teraz do nas należy, żeby się rozeznać w tych zapowiedziach i żeby zadecydować suwerennie i odpowiedzialnie, co z tego chcemy przyjąć, a co chcemy odrzucić. I teraz, proszę Państwa, no, te najnowsze technologie, zgodnie z tym, co mówił Klaus Schwab, nie są proste do zrozumienia. Nie wszystko jeszcze jesteśmy w stanie ogarnąć, nawet najbystrzejsi, najmłodsi i najlepiej wyedukowani spośród nas nie są w stanie na dzisiaj zrozumieć wszystkich konsekwencji tego, co się już w tej chwili w nauce czy w technice wydarza. Ale proszę Państwa, możemy sobie powiedzieć, że dla nas, zwykłych zjadaczy chleba, takimi dwoma słowami kluczami, oczywiście oprócz sztucznej inteligencji, która jest nie tylko kluczem, ale i wytrychem do tego przyszłego świata, ale skupmy się dzisiaj na dwóch problemach, na nanotechnologii i na bardzo ściśle z nią związanej neuromodulacji. Dlatego, że pod tymi dwoma terminami kryje się nasza przyszłość jako tak zwanych ludzi cyborgów czy ludzi 2.0. To znaczy tutaj uchylamy drzwi do największego konika elit światowych, to znaczy uchylamy drzwi do przemiany człowieka w ramach tak zwanej ideologii transhumanizmu. Proszę Państwa, to są sprawy szalenie poważne, szalenie powiązane z kryzysem sanitarnym, dlatego na YouTubie no, nie można o tym mówić. Ja dlatego mam 5 kanałów, żeby móc po tych, prawda, skakać z jednego kanału na drugi, jak już dopadają mnie ostrzeżenia za skasowane filmy. Dlatego, proszę Państwa, będę od tej pory używać YouTube'a wyłącznie jako tak zwanego słupa ogłoszeniowego i będę się starała Państwa zachęcać do odwiedzenia mojego kanału na rumble.com, kanał pod nazwą Ewa Pawela, pisane łącznie. Ewa zaczyna się dużym E, Pawela zaczyna się dużym P. Ale proszę Państwa, ta problematyka jest tak bogata i skomplikowana, że chciałabym też zaprosić Państwa do oglądania innych filmów, innych autorów, innych vlogerów, a przede wszystkim chciałabym zachęcić Państwa do skorzystania z wiedzy sygnalistów światowych. Po prostu dlatego, że w tej chwili dziesiątki tysięcy ludzi na całym świecie, czy to lekarzy, czy to naukowców, czy to zwykłych aktywistów, pracuje nad tym, żeby rozczytać wszelkie patenty traktujące właśnie o tej przyszłości, która nas czeka już lada moment. Oni się również pochylają nad całą dokumentacją tej pandemii i no, próbują rozczytać to, co się stało, próbują rozczytać to, co się jeszcze z nami stać może. No i przede wszystkim to jest tutaj podstawowa sprawa. Ci ludzie kładą największy nacisk na próby odwrócenia pewnych zjawisk, które mogły się przy okazji tego kryzysu wielu z nas przydarzyć. Mowa tutaj o możliwości wprowadzenia do naszych organizmów nanotechnologii, która miałaby za zadanie w pewnym sensie zmodyfikować nasz centralny układ nerwowy. Proszę Państwa, chciałabym dzisiaj zaoferować Państwu linki w opisie do tego filmu do trzech niebywale istotnych filmów. Będzie to wywiad, rozmowa takiej vlogerki australijskiej, która się nazywa Maria Reed, zaraz sprawdzimy, Maria Z. Będzie rozmawiała z byłą pracownicą Pfizera, analitykiem do spraw biotechnologii Karen Kingston. Niesłychanie ciekawa rozmowa, która właśnie pokazuje, w jaki sposób te nano czy biotechnologie będą w przyszłości kształtować sposób, w jaki będziemy kontrolowani w tak zwanych inteligentnych miastach za pomocą internetu rzeczy, za pomocą internetu ciał. Kolejny film, który chciałabym Państwu zarekomendować, to jest film takiej bardzo, bardzo znanego portalu internetowego hiszpańskiego pod tytułem Quinta Columna i założyciel tego portalu i jednocześnie w pewnym sensie animator całej grupy naukowców z całego świata, którzy na tym portalu publikują, będzie się starał Państwu wytłumaczyć w bardzo krótkim filmiku 10-minutowym, co tak naprawdę zawierały w sobie, czy zawierają w sobie te preparaty eksperymentalne, które przyjęło na dzień dzisiejszy prawie 70% światowej populacji. Czyli kwestia niebywale, niebywale ważna, dotycząca w zasadzie każdego z nas. Dlatego, że nawet jeżeli ktoś nie przyjął tego preparatu, to ma w swoim otoczeniu, wśród swoich najbliższych osoby, które tą decyzję podjęły. I wreszcie, proszę Państwa, również bardzo krótki filmik, prawie 7-minutowy, przybliżę Państwu postać czołowego naukowca na świecie, amerykańskiego biochemika Charlesa Liebera oraz prace, które tenże we współpracy z wieloma innymi naukowcami, w tym z producentami szczepionek, prowadził w swoim laboratorium na MIT-cie oraz w laboratorium w Wuhan. Tytuł filmu na jednym z moich ulubionych portali, który nosi tytuł Buntownik Jutra, Charles Lieber, Laboratorium w Wuhan, genialny naukowiec i szalona nanotechnologia. Bo proszę Państwa, naprawdę te pomysły zdublowania naszego centralnego systemu nerwowego, te pomysły, w jaki sposób można nam wstrzyknąć taką nanotechnologię, która no, praktycznie uczyni z nas cyborgi czy bezwolne marionetki, to naprawdę, proszę Państwa, istnieje. Istnieje i to absolutnie nie są żadne spiskowe teorie. Na to wszystko są tysiące artykułów naukowych, na to są setki patentów. I niestety musimy stawić temu czoła, musimy spojrzeć tej współczesności prosto w twarz, prosto w oczy, po to, żeby móc potem właśnie wspólnie z innymi świadomymi ludźmi na planecie podjąć decyzję, czy chcemy w to wejść, czy chcemy zdecydowanie zastopować ten kierunek, chcemy powiedzieć nie naukowcom, którzy w dużej mierze potajemnie, skrycie próbują nam tego typu swoje innowacje zafundować, czy wręcz wprowadzić do organizmów. Proszę Państwa, to naprawdę zależy tylko od nas. W którą stronę potoczą się losy świata, w którą stronę potoczą się losy ludzkości. Ważne, żebyśmy zadali sobie trud. To, co Państwu dzisiaj zaproponowałam, to tak naprawdę jest 1,5 godziny słuchania.
Materiałów niezwykle istotnych, ale też i niezwykle łatwych w zrozumieniu. Od Państwa zależy, czy skorzystacie z tej oferty i czy zechcecie zajrzeć pod podszewkę współczesnego, postpandemicznego świata. Dziękuję serdecznie i mam nadzieję do ponownego, rychłego spotkania. Dziękuję bardzo.